Kochani, <clears throat> witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Tak już bardziej oficjalnie sprawę załatwmy. Na, to w zasadzie jest historyczne spotkanie ludzi związanych z Joomla, bo pierwsze na Dolnym Śląsku. Czuję się poniekąd mocno zaszczycony tym, że mogliśmy tutaj na tym terenie coś zorganizować. Króciutko tylko powiem, że ym, całą sytuację, albo team organizatorów przedstawia Wam full ludzi. Michał Wargacki i ja. Ale za nami należą. Ym, też jeszcze pomagało nam paru takich wolontariuszy, którzy no, nie są w teamie organizatorów, ale parę rzeczy zrobili nam totalnie za free i tylko z własnej, że tak powiem, woli i, i chęci, tak? Michał Major, super grafik, gdyby ktoś chciał mieć grafik. Drugi grafik Piotrek Jarzyński. Oni zrobili te dwie wersje plakatów, które gdzieś tam być może jak widzieliście, jak nie, to tu też na drzwiach są. Także tak wygląda y, kwestia ludzi, którzy gdzieś tutaj troszeczkę pomagali w organizacji. Włączmy, włączmy to, halo. Dobra, jedziemy. Kochani, kilka słów na temat naszych mega, super, ekstra Silesian, którzy tu siedzą w pierwszej ławce, V I P-ów. Kochani, Danuta Idzik, czat kobieta. Kochani, wracając do Dany, bo to zboczyliśmy trochę z, temat, z tematu. Miałem tą przyjemność Danę poznać dokładnie rok temu, nawet chyba niecały, tak? Bo spotkaliśmy się pierwszy raz w październiku na Joomla Day Poland w Łodzi. To taka jest mega impreza y, ogólnopolska. To, co my mamy, to jest, nazywamy to lokalnymi takimi spotkaniami.
Dobra, slajd sobie usuwam w takim razie.
Y,
Z prezentacji.
spokojnie. Słuchajcie, i tego typu malutkie spotkania yy, przez ciebie Tak czy owak spotkaliśmy się z Danutą na Joomla Day Poland, gdzie Danuta pojechała razem ze swoim przyjacielem Przemkiem.
Ważne, że nie trzecie, nie?
Mają firmę PageMaker, działają w obrębie tego, prawda? I chcieli, yy, no nie wiem, Przemek wtedy mówił, jakby ciebie namawiał, tak?
Tak, tak, ja w ogóle nie miałam jechać.
Że, że chodź pojedziemy, zobaczymy, co to jest, może napotkamy innych ludzi, którzy to robią, może jakieś kontakty złapiemy, gdzie będziemy mogli wspólnie jakieś tam robić interesy, biznesy, tego typu rzeczy. <clears throat> Akurat mi się zdarzyło, że wszedłem do pierwszej ławki usiąść, tak? A tam już siedziała Danuta wcześniej i żeśmy się w ten sposób... To był pierwszy nasz kontakt, przepraszam, czy mogę przejść, nie?
Yy, okazało się, że Danucie się tak to spodobało wszystko. Generalnie nie chodzi tutaj tak naprawdę o sam system, jakiś program i tak dalej, a o społeczność, bo są naprawdę fajni ludzie, ludzie w tym, działają w tym temacie. Yy, okazało się, że dzięki temu, że, że Danuta była na Joomla Day Poland, tak, ja uważam, że to jest dzięki temu, że Danuta była na Joomla Day Poland, powstały w ogóle u nas te Joomla User Group. To ona pierwsza, podejrzewam, jako taka iskra zainicjowała w Katowicach, przy pomocy oczywiście jak najbardziej Michała, czy przy współpracy, tak, dużej, dużym wsparciu Michała i Przemka, którego dzisiaj nie ma.
Moc. Mój Majko!
Yy, wówczas, kiedy to było? Grudzień?
W grudniu.
Grudzień, tak.
Grudzień dwa tysiące trzynastego, tak.
czternastego grudnia był...
Bo miał urodziny.
No właśnie, zgadza się.
Także się tak złożyło.
Yy, odbyło się pierwsze spotkanie takich, takie lokalne yy, Joomla User Group i od tego czasu już to zaczyna się tam coś dziać, tak moim zdaniem, tak? Yy, Danuta dzięki takiemu swoim, swojej energii, jak będzie mówić, to zobaczycie, yy, mocno działa, należy do, została wybrana też, zobaczcie, przez Joomla Event Travel Program jako taka jedna z dwudziestu pięciu osób aktywnych takich działaczy na świecie i dostała stypendium na wyjazd na taką coroczną dużą imprezę europejską, tak można by powiedzieć, Joomla and Beyond. I zobaczcie, kochani, kurde, nominowana na stanowisko dyrektora pokładu Open Source Matters. Jak ktoś jeszcze nie bardzo wie, o co chodzi, to sobie gdzieś tam wygoogluje, co to jest, nie? No i kochani, mega gościu Michał Trzepizur, wiceprezes Fundacji P C J Otwarte Źródła. To jest taka fundacja, która powstała, aby wspierać ludzi yy, działających generalnie w Joomla, czy tam yy, no, no społeczność, tak? Tak można byłoby to króciutko o tym powiedzieć. Yy, administruje tą główną stroną Joomla kropka p l i forum, to właśnie on, jakby co. Yy, I jest twórcą ekstra programu Jump, Jump. Michał mówi, że obojętnie jak na to można mówić.
Teraz Jump, bo T-Mobile już tam wiesz, propsa, nie?
Tak, bo T-Mobile sponsoruje teraz właśnie ten
Ej, słuchajcie, powinno być Jump Joomla, nie?
<laughs> Teraz Jump.
program. <laughs> Ekstra serwer lokalny, za pomocą którego możemy sobie testować, tworzyć serwisy lokalnie. Nie trzeba gdzieś tam wysyłać na host, to wszystko sobie można przetestować, dopiero wysyłać. Dzięki, za pomocą tego programu generalnie nie ma, nie powinno być żadnych problemów z instalacją i działaniem Joomla, dlatego że to jest program typowo dedykowany do tego, do tego C M S. Wiem, że czasami działając na Xampie, czy tam Mampie bodajże, czy Mam, Mam.
Jest tego trochę,
Serwer jest, są jakieś
Różne tego typu serwisy i nie zawsze one są dostosowane pod wymogi yy, Joomla, tak?
Z reguły nie są.
Więc generalnie yy, naprawdę mocny gość. Dzisiaj Michał będzie mówił o niezwykle interesującym temacie, jakim jest tworzenie kopii zapasowych serwisów. Coś, co podejrzewamy chyba, nie wiem, więcej jak pięćdziesiąt procent takich typowych użytkowników chyba tego w ogóle nie rusza, nawet nie wie, co to jest i jak to zrobić. Więc y, dzisiaj Michał troszeczkę powie, jak zrobić taki, jak zatrudnić takiego pracownika, który będzie robił cały, cały czas za was, dwadzieścia cztery godziny na dobę pracował i robił to, kiedy tylko sobie chcecie. Tak w cudzysłowie oczywiście, prawda?